W ubiegłym tygodniu zakończyliśmy kolejny rok formacji w Wyższym Seminarium Duchownym w Łodzi. Rozpoczęły się wakacje, dla kleryków czas częściowo wypoczynku, częściowo także zdobywania umiejętności podczas różnorodnych praktyk duszpasterskich. Natomiast patrzymy już w przyszłość, na przyszły rok akademicki i otwieramy tak zwaną rekrutację do Wyższego Seminarium Duchownego. Wszystkich kandydatów, którzy mają już zdaną maturę albo otrzymają dyplom w najbliższych dniach, serdecznie zapraszamy. Jeżeli czujesz, że Pan Jezus Cię wzywa do pójścia tą drogą, to to jest miejsce dla Ciebie. Pierwszy krok jest taki: należałoby zadzwonić do seminarium i umówić się na takie proste spotkanie, które polega na tym, że przywozimy ze sobą potrzebne dokumenty. Pełna ich lista jest na naszej stronie internetowej czy na profilu facebookowym. Wśród nich najważniejsze to jest wspomniana już matura, świadectwo otrzymania Chrztu Świętego, opinia księdza proboszcza, podanie do księdza rektora napisanie, napisane własnoręcznie oraz także napisane własnoręcznie w formie narracyjnej życiorys. Te dokumenty składamy, proste spotkanie, na którym kandydat otrzymuje informację, ale tej informacji już udzielę teraz wszystkim, dotyczącej tak zwanego dnia rekrutacji, kiedy to wszyscy kandydaci, którzy się wcześniej zgłoszą, przyjeżdżają na taki dzień, to nie jest ani dzień skupienia, dzień spotkania, powiedzmy, spotkania z przełożonymi seminarium. Będzie wtedy czas, żeby napisać egzamin wstępny do seminarium. Proszę się nie bać, egzamin dotyczy wiedzy z zakresu wiary i religii z poziomu szkoły średniej, katechizacji na poziomie szkoły średniej, więc pewnie nie powinno dla nikogo to być kłopotliwe. Będzie to także czas rozmowy z księdzem rektorem, z księdzem moderatorem, który jest odpowiedzialny za formację na roku propedeutycznym, bo właśnie formacja rozpoczyna się od roku wstępnego, zwanego propedeutycznym. Rok propedeutyczny, ci, którzy w nim biorą udział, Mieszkają oddzielnie, poza Łodzią, w Łasku Kolumnie, przy parafii tamtejszej. Jest to czas nawiązywania nowych relacji, tworzenia, wchodzenia we wspólnotę, także poznania, lepszego poznania siebie. Będzie też to czas zdobywania wiedzy, aczkolwiek w mniejszym zakresie niż to dzieje się później już w seminarium. I później studia teologiczne, już po roku propedeutycznym. Całość formacji trwa siedem lat. Po szóstym roku studenci, ponieważ klerycy są też studentami Akademii Katolickiej w Warszawie, zdają egzamin magisterski, uzyskują stopień, tytuł zawodowy magistra teologii i w ten sposób są już gotowi, żeby odbywać swoje praktyki w parafii. Rok siódmy jest takim rokiem częściowo duszpasterskim, częściowo jeszcze formacyjnym. No i po siedmiu latach, jeżeli Pan Bóg zechce, święcenia prezbiteratu i włączenie do grona księży naszej diecezji. Zapraszam bardzo serdecznie. Ta rekrutacja, bo o tym nie powiedziałem, będzie trzynastego września. Mamy w tym roku jeden termin, trzynasty dzień września od godziny dziewiątej. Wszystkie informacje, przypomnę, są na naszych profilach na stronie internetowej.